W dzisiejszym odcinku doradzę Wam, jak nie dać się okraść w podróży. Oglądajcie! Bezpieczeństwo w czasie podróży powinno być priorytetem dla każdego. Dla wielu z nas lęk przed niebezpieczeństwami jest barierą, która powstrzymuje nas przed podróżowaniem. I dlatego powstał super poradnik podróżnika, żeby te bariery niszczyć i Wam pomagać. I jedźmy z tematem. Pamiętam nawet, jak czytałem te książki Wojciecha Cejrowskiego, zapamiętałem z tego jedną rzecz. Jeśli podróżujesz po niebezpiecznej Kolumbii na przykład, to staraj się wtopić w lokalne społeczeństwo. Jeśli już wyglądacie jak Kolumbijczyk, to możecie się czuć bezpiecznie, bo na pierwszy rzut oka w tłumie nie jesteście rozpoznawani. Jak podróżuję gdziekolwiek, w szczególności do krajów tych biedniejszych, gdzie za nasze ubranie i nasze sprzęty ludzie by mogli żyć parę miesięcy. Po prostu nie świecę jak milion monet. Niektórzy z podróży robią taką małą rewię mody. Nie tylko przyciągają tym oko złodzieja, ale przede wszystkim przyciągają oczy i chęci do robienia na nich biznesu przez lokalnych naciągaczy, więc ubierajcie się skromnie i nie eksponujcie swoich drogich sprzętów. Jeśli masz takie szczęście, że podróżujesz z pieniędzmi i masz pieniądze na podróże, to po prostu je podziel na te fizyczne, które będziesz miał przy sobie, i te wirtualne, które będą schowane bezpiecznie na co najmniej jednym koncie bankowym. Jeśli chodzi o pieniądze fizyczne, podziel je sobie i schowaj w różnych miejscach. Jeśli macie spodnie z gumką, zaraz Wam pokażę. Macie gumkę w spodniach, prawda? To są takie dziurki. Trzeba je poszerzyć i robi się nam schowek, gdzie możemy zwinięte pieniądze w woreczku foliowym, ogumowane, tutaj wsadzić. O, wyglądają i tak wyglądają. Tak więc miej taki jakiś portfelik, kieszonkę na te drobne wydatki na co dzień. Gdzieś schowaj te grubsze pieniądze lokalne, a gdzieś już kompletnie schowaj te grube dolary, które masz ze sobą. Kwestie walut, jakie należy wziąć i gdzie wymieniać, kiedy wymieniać, poruszę w następnym filmiku. Link oczywiście będzie w kartach. Natomiast przejdźmy teraz do pieniędzy wirtualnych. Jak tutaj się zabezpieczyć, żeby one nam nie zginęły? Jeśli chodzi o kradzież karty albo włamanie do konta bankowego, zapiszcie sobie albo zorientujcie się w temacie, jak wasz bank pracuje, jakie numery telefonów trzeba wybrać, żeby to mieć zawsze pod ręką, a nie szukać albo czekać na dostęp do internetu, żeby to znaleźć. Jeśli chodzi dalej o karty kredytowe i przejęcie danych z nich, warto zakleić kod CVC, ten trzycyfrowy kod, który jest przy waszym podpisie. Zacząłem to stosować od momentu, kiedy dowiedziałem się, że ponoć gdzieś w hotelach czasami skanują albo kserują kartę kredytową, kartę debetową i taki kod CVC jest im do niczego niepotrzebny, a ktoś może z tego skorzystać, żeby płacić waszą kartą. Sobie go zakleiłem. Albo niektórzy zamazują, albo niektórzy w ogóle go zdrapują. Zanim przejdę do ostatniej porady, zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału Kursu na Wschód. Będzie nam bardzo miło, jeśli z nami zostaniecie dłużej. I ostatnia porada dotyczy różnego rodzaju toreb, plecaków, aparatów, które mamy ze sobą i mamy ich mnóstwo i korcą ludzi, żeby je nam wziąć. Warto zastosować taką rzecz. Kto się wspina, ten wie, o co chodzi, no ale wszyscy to rozpoznają, tą klamerkę. Ja to mam przypięte, nawet się na tym nie koncentruję, jak ktoś po prostu będzie chciał porwać tą torbę, jadąc na przykład na skuterze obok, będzie musiał zerwać tą taśmę, żeby móc wziąć cały aparat. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.